Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w setnym vlogu na moim kanale, słuchajcie, ja piergodzielę, naprawdę zrobiłem to, słuchajcie, zrobiłem to. Zrobiłem te sto pieprzonych vlogów. Ja pierdzielę, naprawdę, widzowie. Kurde, słuchajcie, ja muszę wam wszystko wyjaśnić. Dlaczego wczoraj vlog setny się nie pojawił, jak miało fajerwerki u mnie były puszczone? A to głównie z tego powodu, że mi się rozładował tak jakby telefon. Nie zauważyłem, że miałem mało procent, wybaczcie mi za to. Ale tak napieprzali tymi fajerwerkami. Już chcieli setnego vloga wiwatować, nowy rok zwiwatowali, ale vlog setny w lesie. Niestety nie, nie pojawił się. O Jezu, widzowie, widzowie, no. I cóż mam wam poradzić? Rej pokazałem swój trzy razy na moim kanale. K H Live się pojawił razy dwa, nie, razy cztery, przepraszam bardzo, bo jeszcze te gówniane daty terroru i ten rok terroru zakończony z wczoraj. To moje kolejne gówno, które wymyśliłem, żeby zapchać, żeby na Sylwestra było, by się jarali tam moi widzowie pod komentarzami. O, ostatni film dwa K dwadzieścia, majny, ale super, zaje dobra robota, naprawdę. Ci gratulujemy. A ja wam powiem, że ja się nie cieszę. To dlatego, że małą publikę miałem. Po pierwsze, po drugie mi wyzerowało, znaczy tfu, nie wyzerowało, tylko mi zmniejszyło łapki w górę, miałem ich czternaście, łącznie Kubik mi dał czternastą łapkę, to teraz mam dwa, dwie łapki. Od, od siebie, od Kubiksa. A reszta gdzie? W lesie, panowie. Oczywiście nie zmuszam, ale da, daliście już te łapki, to możecie zawsze odjąć i dodać, nie? Jeżeli w ogóle się uda, to nie będziecie musieli, nie? Bo to na marne tylko pójdzie. Część waszego życia. No ale cóż no, vlog setny trochę bez sensu, żadnego wiwatu, żadnej muzyki, bo mi się po prostu nie chce takiego czegoś robić. To jest po prostu specjal, ale bez muzyki, bez jarania się, że setny vlog zrobiony, bo to tylko dla małych dzieci poniżej dziesięciu lat. Takie coś. No ale dobra, słuchajcie, ja już kończę, więc co? Trzymajcie się i ogólnie szczęśliwego nowego roku wam życzyłem w tamtym filmie. To mogliście zobaczyć przed północą, ale nie zobaczyliście. Tylko dopiero po północy. Kilka minut, dwie, trzy minuty. No ale dobra, no lepiej późno niż wcale. Ale co? Nowy rok, słuchajcie, nastał. pierwszego stycznia, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i co? To tyle ode mnie i pa pa!